Witajcie w nowym odcinku. Tym razem zabieram Was do Brukseli, do której jechaliśmy pociągiem linii Eurostar przez Eurotunel. To był mój pierwszy przejazd pociągiem linii Eurostar i muszę Wam powiedzieć, że minął on dosyć szybko i przyjemnie, ponieważ zajął on tylko 2 godziny. Ciekawostką jest, że tunel łączący Wielką Brytanię z Francją ma długość ponad 50 km, z czego około 38 km przebiega pod dnem morza.
Przyjechaliśmy tutaj na kilka dni, tak właściwie to na 2 pełne dni, bo wczoraj wieczorem tutaj dotarliśmy, więc dzisiaj zaczynamy zwiedzanko. Oczywiście będę Wam wszystko relacjonować. No i tak jak widzicie, jest to taka wycieczka urodzinowa. Fajnie, że będę spędzała ten czas tutaj na zwiedzaniu, bo uwielbiam to robić. Także idziemy i zwiedzamy. Pierwszym punktem naszej wycieczki jest Grand Place. Jest ono sercem historycznego centrum miasta. Tak jak widać, znajduje się tutaj dużo zabytkowych kamienic i ratuszy. Wygląda to przepięknie i oczywiście bardzo dużo turystów w niedzielę tutaj sobie chodzi i robi zdjęcia.
Ten monumentalny plac słynie z pięknej architektury, w tym z zabytkowych ratuszy oraz renesansowych i barokowych kamienic. Co 2 lata odbywa się tutaj niesamowite wydarzenie zwane Flower Carpet Festival, podczas którego na placu układany jest dywan kwiatowy o imponujących rozmiarach.
Przyszliśmy teraz do Les Galeries, gdzie znajdują się eleganckie korytarze handlowe. Tak jak widzicie, wygląda to super. Znajduje się tutaj dużo kawiarni i sklepów z markami luksusowymi.
It's so comfortable, and no one seems to hold me like you do. You're so wonderful. A star could never shine as bright as you. Shine as bright as you. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel.
Kolejnym punktem naszej wycieczki była katedra Świętego Michała i Świętej Guduli. Jest to kościół katolicki zbudowany w stylu gotyckim i jest on miejscem koronacji królów Belgii. Znajdują się w nim dzieła sztuki takie jak witraże i rzeźby, które przyciągają uwagę zwiedzających. I w końcu przyszedł czas na zobaczenie słynnego pomnika przedstawiającego małego, sikającego chłopca, który jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych ikon miasta. Jedna z legend głosi, że miasto było zagrożone przez pożar, a mały chłopiec z pomocą swojego strumienia moczu zdołał ugasić płomienie i zapobiegł tym samym całkowitemu zniszczeniu budynków.
Słynny pomnik sikającego chłopca.
Dotarliśmy do kolejnego miejsca, czyli Parku Jubileuszowego. Tak jak widać z tyłu znajduje się w nim przepiękny łuk triumfalny. Został on wybudowany na 50. rocznicę niepodległości Belgii. Super. Patrzcie, jaki vibe. Cudownie tutaj jest. I znajduje się w tym parku bardzo dużo muzeów. Muzeum Wojska, Muzeum Sztuki i Historii. Nie wiem, czy dzisiaj już damy radę do nich iść. Możliwe, że jutro do jakiegoś pójdziemy, ale to się okaże jutro. Znajduje się tutaj muzeum z różnymi samochodami. Podobno ostatnio jest wystawa najnowszego Bugatti, więc to jest to muzeum. Jeżeli lubicie takie rzeczy, to <laughs> możecie tam iść. 23 października, czyli moje urodzinki, 25 lat, ale to szybko minęło, masakra jakaś, ale bardzo się cieszę. Zaraz wychodzimy do Muzeum Czekolady. Oczywiście Belgia jest znana z czekolady, więc trzeba to zaliczyć. Myślę, że będzie tam dosyć ciekawie. Czas na świętowanie i dalsze zwiedzanie, więc zabieram Was ze sobą. Zdjęcia z balonami jak zwykle już zrobione, czekają na opublikowanie na Insta. <laughs> Nie wiem czemu, ale po prostu uwielbiam zdjęcia z balonami i tak mam obsesję na tym punkcie. <laughs> Ale to w końcu mój dzień.
Oczywiście nie mogło zabraknąć wypadu do Muzeum Czekolady w Brukseli, także w dniu moich urodzin taki wypad się odbył. Do 26 roku życia macie zniżkę na bilety i kosztują one 11 euro. Od 27 roku życia zapłacicie 13 euro, ale naprawdę warto, bo dosyć dużo jest do zwiedzania w tym muzeum, do słuchania o historii czekolady też, także było warte to swoje ceny.
Muzeum Czekolady było naprawdę bardzo fajne. Dużo można dowiedzieć się o historii czekolady i była też demonstracja, jak zrobić pralinki czekoladowe, co mi się bardzo podobało. Przyjechaliśmy teraz zobaczyć kolejną atrakcję turystyczną, czyli Atomium. Została wybudowana na Expo Brukseli w 1958 roku.
Atomium przedstawia model krystalicznej struktury żelaza powiększony 165 miliardów razy, a jej wnętrze oferuje różnorodne wystawy i atrakcje związane z historią budynku i miasta. Obok Atomium znajduje się Mini Europa, czyli park miniatur, w którym można podziwiać repliki najważniejszych zabytków Europy. Park miniatur nie bardzo nas interesował, także my zdecydowaliśmy się go ominąć.
It's so comfortable, and no one seems to hold me like you do. You're so wonderful. A star could never shine as bright as you. Shine as bright as you. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I.
It's so comfortable, and no one seems to hold me like you do. You're so wonderful. A star could never shine as bright as you. Shine as bright as you. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel so lucky I met you. It's not logical, the way I feel when you walk in the room. When you walk in the room, it's not optional. How gravity.